Cześć. W dzisiejszym materiale będę próbował zrobić lampę na sufit z szyszek oraz żywicy. O, i tu mam różnego rodzaju pigmenty. One były kupione do czegoś innego, ale wpadłem na pomysł, że sobie zrobię taką właśnie lampę na sufit z szyszek. I teraz będziemy kombinować, co z tego możemy zrobić. Mam tu różnego rodzaju pigmenty. Czarny, biały, jakiś beżowy, czy, czy jakikolwiek inny. I żywicę epoksydową, no i szyszeczki. Więc teraz powiedzmy, że mam już ułożony wzór, który będę zalewał tutaj. Natomiast jeszcze muszę pomyśleć, jakimi kolorami chcę to zalać. Czy to by zrobić jednolite, czy właśnie jakieś takie kolorowe, ale to za chwilę do tego momentu dojdziemy. Mam już sobie to troszeczkę przygotowane. I tak, szyszeczki, tu jeszcze trzeba je uporządkować, żeby były ładnie. O. Tu już mam wylaną żywicę. Tu te mniejsze, więc tak, tu będzie jeden kolor, ten główny, a tu będą dwa dodatkowe. I wybrałem sobie pigment perłowy i ten fiolet, albo ten, no ale, a głównym będzie ten zielony, więc nie wiem, czy mi wystarczy. Wsypuję, mieszamy, zobaczymy, co z tego będzie. Wsypałem dosłownie odrobinę pigmentu i zobaczcie, jaki piękny już, jaką piękną zieleń mamy. Tu jest niby transparentna, ale naprawdę zieleń jest spoko. Myślę, że jak ją tu wylejemy, to ładnie nam to się pokryje. Dobrze. Zobaczcie, ile nam się zrobiło pęcherzyku, więc musimy to jeszcze, jeszcze troszeczkę pomieszać. Boję się, że będę miał i tak tego za mało na tak dużo, tak wysoko, bo tu mam około ze cztery centymetry, może z pięć. Więc boję się, że mi może braknąć, aczkolwiek postaramy się zrobić tak, żeby nie brakło. Teraz mamy już wymieszany fiolet. Zobaczcie, jaki intensywny. I naprawdę, naprawdę malutko trzeba było tego barwnika, żeby taki fiolet otrzymać. Więc ja już więcej dodawał nie będę. Teraz sobie zrobimy ten perłowy niebieski. A zobaczcie to, jak tu się pięknie zrobiło.
Śliczny ten kolor jest. Jak nie będzie bąbelków, będzie jeszcze piękniejszy. Pięknie się świeci. Dobrze, to co? Teraz trzeba by dać utwardzacz do tych naszych pojemników i powoli zacząć zalewać. Teraz już nie ma odwrotu. Utwardzacz wlany, że dobrze nam to zostaje wymieszać i aplikować. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Zalewamy. No i trochę braknie. Drugie tyle by się przydało. No cóż. Tylko widzicie, co się zaczyna chyba dziać? Szyszki mi zaczną pływać. U, tu się już obraca jedna. Hm. Mało. Zdecydowanie za mało. Dobrze, trochę mi zostało, więc robię tą końcówkę i... No i wyjścia nie ma. Mówiłem, że to pierwszy raz. No i dobrze, mamy. Natomiast stało się to, co, czego się bałem, mianowicie zaczęło to pływać. Zobaczcie, jakby to nie pływało, to miałbym to pozalewane wszystko. Więc na przyszłość, jeśli ktoś chce robić czegoś lekkie, lekkiego, musi to przykleić. W innym przypadku będzie mu to się podnosić. Ewentualnie zalewać na dwa razy. Też można się tak bawić. Dobrze. Ja teraz muszę sprawdzić, żeby te bąbelki mi tu poznikały, więc opalareczka i trochę to podgrzać. I potem musimy wlewać nasze pigmenty. Zobaczcie, powoli nam te bąbelki powietrza znikają. Też nie ma co przesadzać z tą opalarką, więc delikatnie, z dużej wysokości. Niech to nam się odpowietrzy. Zobaczcie, kilka minutek i praktycznie mamy już bez bąbelków. Tak to wygląda. Jeszcze gdzieniegdzie są, ale powoli je wyganiamy.
Nie ma się co śpieszyć, żeby bardziej nie zepsuć, niż już jest zepsute. Bo jakbym przylepił, to większość tych szyszek byłaby zatopiona w tej żywicy. No ale dobrze, uczymy się całe życie, także następnym razem będzie lepiej. Nie zobaczycie, ale ja sobie tutaj fiolet już wlałem, natomiast no to jest ciężkie tutaj do zobaczenia. Nie wiem, czy to będzie te w taki sposób, jakbym chciał, ale mm, mój fiolet pełznął tam gdzieś i nie ma go tutaj, więc to też trzeba przemyśleć, jak to ewentualnie dawać może w późniejszym etapie miksować. No dobrze, zaraz dajemy niebieski i zobaczymy, co się z tym będzie działo. Mam mój niebieski i będę go znowu tutaj delikatnie podlewał. I tu już inwencja twórcza według do Was należy. Jak Wy to sobie tutaj rozplanujecie. Jakie te wzory tutaj zrobicie. Zobaczcie, o ile tego fioletowego nie było widać, to tu już tego niebieskiego widzimy dość mocno i nie wiem, czy ja nie pozostanę na tyle, bo to nie ma sensu. Mogłem sobie mniej go wyrobić i tak zostawimy. Zobaczcie, jak się piękna perła tutaj potegowała. I teraz może jeszcze mi zostało trochę tego. Jakieś kropki tutaj porobimy. Pyk. Tu. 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 Tu.
Tu. Dobra. Jedną ręką ciężko, więc ja sobie robię patyczek i tak będę jeszcze kropkował. Tak mam to zrobione, odstawione, ale teraz muszę jeszcze wziąć opalarkę. Zobaczcie, bo mi się więcej zrobiło bąbelków. Spowodowane to tym jest, że to już zaczyna wiązać. Widać parę jak idzie. I czuć. Dobra. Niestety nie wszystko złoto, co się świeci, tak mi się porobiło. No i niestety tak już pewnie to zostanie. No nic. Wstawiamy to na dwa, trzy dni i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Czy da się to jeszcze uratować, czy nie.